W dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku estoński dealer metali szlachetnych Europa Bullion przy współpracy z bułgarską mennicą Bulmint wprowadził na rynek nową, tanią, srebrną monetę bulionową. Jej rewers przedstawiał scenę z mitologii greckiej, w której Europa, córka króla fenickiego Agenora i jednocześnie wnuczka Posejdona, została uprowadzona z Krety przez zafascynowanego jej urodą Zeusa, który na czas tych wydarzeń przybrał postać potężnego byka. Awers prezentował zaś głowę Elżbiety drugiej projektu Jana Rank-Broadleya z inicjałami autora przy szyi królowej. Otok zawierał duże napisy z imieniem królowej, rokiem emisji, nominałem pięciu dolarów nowozelandzkich i nazwą kraju emitenta, czyli w tym przypadku Tokelau. Moneta miło zaskakiwała w kilku kwestiach. Tak jak już wspominałem, miała bardzo przystępną cenę i często była najtańszym bulionem dostępnym u danego dealera. Co więcej, pomimo ogromnych obszarów lustrzanych, które były widoczne na obu stronach monety, jakość jej bicia była wysoka i trudno było tam dopatrzeć się poważniejszych wpadek. Czas pokazał, że produkty Bulmint tylko sporadycznie mają problemy z milk spotami. Obie firmy podjęły decyzję, żeby kuć żelazo, a raczej srebro, póki gorące, i jeszcze w tym samym roku pojawił się kolejny produkt ich współpracy, czyli srebrna bulionówka o nazwie Bull and Bear, która na rewersie przedstawiała zwierzęta będące symbolem giełdowej hossy i bessy. Awers znów prezentował wizerunek Elżbiety drugiej projektu Jana Rank-Broadleya, ale tym razem nie było tam powierzchni lustrzanych, lecz otok pozostawiono matowy, a tło za królową zyskało gustowną teksturę. Ta moneta przypadła mi do gustu jeszcze bardziej. Wizerunek na rewersie był udany, lustrzane tło miało tam bardzo dobrą jakość, a awers dzięki matowemu otokowi i teksturze w tle był bogatszy, ciekawszy i mniej podatny na ukazywanie potencjalnych defektów. Z ceną nie było problemu, bo nowa moneta kosztowała mniej więcej tyle samo co Goddess Europa. Europa Bullion, zachęcona sukcesem srebrnych jednouncjówek, zdecydowała się wejść w większe wagi. W efekcie niedługo potem zobaczyliśmy warianty tych monet o wadze jednego kilograma. W przypadku Goddess Europa mieliśmy jednak do czynienia ze sztabkomonetą o nominale pięćdziesięciu dolarów, natomiast w przypadku Bull and Bear z pełnoprawną, okrągłą monetą, także o wadze jednego kilograma i nominale pięćdziesięciu dolarów nowozelandzkich. Dnia ósmego września dwa tysiące dwudziestego drugiego roku w wieku dziewięćdziesięciu sześciu lat i po siedemdziesięciu latach panowania zmarła królowa wspólnoty brytyjskiej Elżbieta druga. Dla wszystkich osób zainteresowanych numizmatyką i kolekcjonowaniem monet szybko stało się jasne, że to wydarzenie będzie przyczynkiem do zmian awersów wielu walorów na całym świecie i pewnego zamieszania. Królowa umarła bowiem w drugiej połowie roku, gdy wiele mennic zatwierdziło już do produkcji monety na rok dwa tysiące dwudziesty trzeci. W efekcie było wiadomo, że będziemy mieli do czynienia z nietypową sytuacją, w której królowa pojawi się na monetach z rokiem, w którym nie było już jej na tym świecie.
Na zmiany najszybciej zareagowała brytyjska Royal Mint, która stosunkowo szybko przedstawiła projekt wizerunku króla Karola trzeciego autorstwa Martina Jenningsa i zadeklarowała, że monety wybite w dwa tysiące dwudziestym drugim roku będą miały wizerunek królowej, a te, których produkcja zacznie się od stycznia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, jej syna Karola trzeciego. Dwie inne duże mennice z krajów wspólnoty brytyjskiej, czyli australijska Perth Mint oraz kanadyjska Royal Canadian Mint, wciąż biły monety z niezmienionym wizerunkiem królowej i dopiero w lutym bieżącego roku dowiedzieliśmy się, że ich najnowsze produkty wciąż będą ukazywać Elżbietę drugą, tyle że dodatkowo pojawią się na nich daty jej panowania, czyli tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt dwa do dwa tysiące dwudziestego drugiego. Jeszcze ciekawiej wyglądała sprawa mniejszych mennic i producentów niezależnych, którzy niejako wynajmowali sobie formalnych emitentów monet, szukając ich pośród małych państw wyspiarskich należących do wspólnoty brytyjskiej. W przypadku tych podmiotów wykorzystywany był jednak starszy wizerunek królowej autorstwa Jana Rank-Broadleya, tak jakby Royal Mint nie do końca chętnie chciała się dzielić najnowszym wizerunkiem autorstwa Judy'ego Clarka. Było raczej jasne, że ci mniejsi producenci mogą mieć na początku problemy z uzyskaniem zgody na użycie nowego portretu Karola trzeciego, a negocjacje w tej sprawie mogą trwać miesiącami, jeśli nie latami. Czas jednak mijał i obecnie sytuacja zaczyna powoli się wyjaśniać. Niektóre małe mennice poszły po najmniejszej linii oporu i jakby nie zauważyły śmierci królowej, przez co w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku wciąż biją monety z jej wizerunkiem. Inne firmy wciąż zwlekają z projektami na rok dwa tysiące dwudziesty trzeci. Europa Bullion zdecydowała się nie czekać i podjęła bardzo odważną decyzję. Przekonaliśmy się o niej pod koniec dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, kiedy to zapowiedziano pojawienie się monet Bull and Bear wybijanych z czystego złota. One miały już rok emisji dwa tysiące dwudziesty trzeci, a na ich awersach zamiast królowej zobaczyliśmy godło Czadu i walutę tego afrykańskiego kraju, czyli franki C F A. W lutym zmiany pojawiły się na obu srebrnych bulionówkach wybijanych przez Bulmint. Zmiany o tyle ciekawe, że w obecnej sytuacji na awersach zatarła się różnica pomiędzy oboma typami monet. W obu przypadkach mamy tam bowiem godło Czadu otoczone napisami, u góry Republika Czadu oraz rok emisji, a na dole nominał wynoszący pięć tysięcy franków C F A. Tło jest tutaj lustrzane. W efekcie na obu walorach tego lustra jest mnóstwo, co jak na monety bulionowe jest ryzykownym ruchem, bo takie lustro zawsze łatwo jest uszkodzić, a wszystkie mankamenty są tam widoczne jak na dłoni. Na ekranie macie właśnie zaprezentowane zdjęcia makro nowych monet, które wyraźnie pokazują, że idealnego stanu ich luster nie udało się zachować. Drobnych rysek, kropek i obszarów z charakterystyczną kaszką jest naprawdę sporo. To nie są jednak kolekcjonerskie monety proof, lecz bulion i cudów nie należało oczekiwać. I tak stan tych luster jest porównywalny lub minimalnie lepszy niż to, co pokazują inne bulionówki, choćby somalijski słoń czy Arka Noego, w przypadku których to lustro ma zwykle zauważalnie gorszy stan i częściej widać na nim milk spoty. Tak więc biorąc pod uwagę to, że mamy do czynienia z tanim bulionem, jakość nowych monet jest w pełni akceptowalna.
Ciekawa jest sprawa nominału. Jak pamiętamy, w przypadku poprzednich edycji mieliśmy tam pięć dolarów nowozelandzkich, co obecnie jest równowartością niespełna czternastu polskich złotych. Po zmianie kraju emitenta mamy nominał pięciu tysięcy franków C F A, czyli waluty, która jest używana w Czadzie i kilku innych krajach Afryki Zachodniej. Owe pięć tysięcy C F A ma dzisiaj wartość prawie trzydziestu sześciu złotych, a to czyni walory Europa Bullion monetami bulionowymi o najlepszej wartości nominału ze wszystkich obecnych na rynku. Przy okazji prezentowania nowych monet od trochę mniej znanych producentów zawsze pojawiają się pytania odnośnie ryzyka takich zakupów i potencjalnych problemów z wyjściem z takiej inwestycji. Powiem Wam więc, jak ja na to patrzę. Oczywiście to tylko i wyłącznie moja opinia i nie musicie jej podzielać. Otóż moim zdaniem powoli odchodzi do lamusa coś, co nazywaliśmy kanonem sześciu najbardziej znanych monet bulionowych, do których zaliczał się amerykański orzeł, australijski kangur, Brytania, kanadyjski liść klonowy, Krugerrand oraz wiedeński filharmonik. Cena amerykańskiego orła odleciała już tak mocno, że dawno przestał on spełniać definicję monety bulionowej, w której jej główną wartością jest srebro w niej zawarte. Kangur i Krugerrand w wariancie srebrnym są bite dopiero od kilku lat, przez to większe tradycje w tej dziedzinie mają walory takie jak choćby somalijski słoń czy H M S Bounty. Moim zdaniem kanon jest obecnie znacznie szerszy i oprócz wspomnianej wcześniej szóstki zaliczają się do niego także Arka Noego, Ateńska Sowa, H M S Bounty, somalijski słoń, a dodatkowo silnie atakują ich pozycje nowe walory od Europa Bullion. Jeśli więc zapytacie mnie, czy nie boję się wchodzić w takie monety, odpowiem, że nie mam takich obaw. W bulionie najważniejsza jest dla mnie cena, więc staram się go kupować jak najtaniej mogę. Oczywiście może pojawić się tutaj argument, że w przyszłości mniej znane monety bulionowe będą wyceniane niżej, ale jest to argument, który łatwo podważyć. Po pierwsze, przyszłości nikt nie zna i przez to nikt nie wie, co będzie kanonem za pięć, dziesięć czy dwadzieścia lat, gdy duża część z nas będzie chciała wyjść z naszej srebrnej inwestycji. Patrząc na to, na jakiej równi pochyłej znajduje się obecnie Republika Południowej Afryki, nie zdziwiłbym się wcale, gdyby za dziesięć czy piętnaście lat nie było już na rynku takich firm jak South African Mint i Rand Refinery, a o wybijanym przez nich srebrnym Krugerrandzie mało kto pamiętał. Złoty z racji na renomę pierwszej złotej bulionówki świata zachowa swoją rozpoznawalność. Ze srebrnym być już tak nie musi, bo może zostać uznany za jakąś chwilową ciekawostkę, która weszła na rynek kilka lat przed upadkiem mennicy. Po drugie, ostatnie lata wyraźnie pokazały, że na rynku sprzedaży i skupu najtańszego bulionu potrafią się pojawiać niezłe przetasowania. Nie jeden raz widziałem już sytuację, w której Arka Noego, somalijski słoń czy ateńska sowa były przez dealerów skupowane o kilka złotych drożej niż kangur, Brytania czy wiedeński filharmonik. A skoro wcześniej mogłem je kupić taniej, sprzedając drożej zyskuje się niejako podwójnie.
Tak więc jeśli nie znam przyszłości i nie wiem, jakie będą ceny skupu poszczególnych bulionówek w momencie, gdy będę chciał je sprzedać, a dodatkowo już widzę, że ceny te są mocno zmienne i nie pokazują żadnego wyraźnego trendu pomiędzy poszczególnymi walorami, najbezpieczniej jest kupować najtańsze dostępne w danym momencie aktywo. Warunek bycia najtańszym w ostatnich latach bardzo często spełniały nowe bulionówki Europa Bullion, więc nie wahałem się ich nabywać. Oczywiście na początku nie było ich u polskich dealerów w ofercie, więc nie chcieli ich także skupować. W ciągu ostatniego ponad roku dużo się jednak zmieniło, większość dobrych dealerów ma te monety zarówno w sprzedaży, jak i w skupie. Niektórzy jeszcze grymaszą i próbują dawać niższe ceny przy odsprzedaży, ale jeśli będziemy stanowczy, można uzyskać za nie godziwą cenę. Znam sytuacje, w których po pierwszych próbach skupu po niższej cenie dealer przekonany przez świadomego klienta ostatecznie skupił monety Europa Bullion, oferując normalną kwotę. Teraz sytuacja zrobiła się o tyle ciekawa, że monety z Europa Bullion w niektórych sklepach zrobiły się droższe, na przykład od Liścia czy Krugerranda, co jeszcze kilka miesięcy było nie do pomyślenia. To znów pokazuje, że ceny się zmieniają i coś, co jeszcze niedawno było najtańsze, zarówno w skupie, jak i w sprzedaży, w przyszłości wcale takie nie musi być. A gdy jesteście zainteresowani dobrymi cenami na bulionówki wybijane przez Bulmint, zawsze polecam sprawdzanie ich cen u źródła, czyli w Europa Bullion. Nawet gdy w danym momencie ich cena nie jest najbardziej konkurencyjna, należy chwilę odczekać i regularnie sprawdzać stronę sklepu, bo często pojawiają się tam rabaty. Na przykład obecnie mają zniżkę wynoszącą trzy procent na srebro i platynę przy zakupach na kwotę co najmniej tysiąc euro. Taka kwota nie jest dużym ograniczeniem, bo w Europa Bullion ze względu na wysokie koszta przesyłki z zagranicy nie opłaca się robić małych zakupów, a to powoduje, że zwykle i tak zamawia się tam co najmniej grube kilkadziesiąt uncji. A gdy połączymy łapanie rabatów z możliwością łączenia zamówień i wysyłania ich za jednym razem, ceny tam oferowane potrafią zrobić się naprawdę konkurencyjne. Tym bardziej, że ich monety są najczęściej dostępne od ręki, w efekcie mogą wylądować na naszym biurku nawet jeden dwa dni po dokonaniu zamówienia. Sam byłem na początku zszokowany, jak szybko potrafią oni realizować swoje zamówienia i przesyłki. Jakby tego mało, Europa Bullion ma wzorową obsługę klienta, czego nie można powiedzieć o pewnym belgijskim sklepie, który potrafi nawalić i efekty swojej niekompetencji przelewać na klienta, pisząc do niego obraźliwe listy i wyzywając go od najgorszych. Podsumowując, nie bójcie się najtańszych monet bulionowych, bo ideą powstania takich walorów było właśnie umożliwienie zakupu fizycznego srebra w cenie najbardziej zbliżonej do ceny giełdowej. Gdy bulion zaczyna się za mocno oddalać od owej ceny, przestaje być bulionem. Dobrze więc, że są na rynku nowe firmy, które oferują tanie monety, bo nie pozwalają one spocząć na laurach bardziej renomowanym producentom i zmuszają ich do wytężonej pracy oraz zachowania konkurencyjności swojej oferty. Nie bójcie się też szukać najlepszych cen na monety bulionowe i przyglądajcie się ofertom różnych dealerów znajdujących się nie tylko w kraju waszego zamieszkania. Zakupy realizowane w Unii Europejskiej są bezpieczne i nie wiążą się z nakładaniem żadnych dodatkowych ceł czy podatków. Kupujecie dokładnie tak samo jak w Polsce, choć trzeba się liczyć z wyższymi kosztami przesyłek zagranicznych. Na to jest jednak sposób w postaci większych zamówień lub łączenia mniejszych.
Życzę Wam samych udanych zakupów. Dziękuję za uwagę i polecam się na przyszłość.